Witajcie, dzisiaj dzień klaty, mamy poniedziałek, zobaczcie, mamy przygotowane siedemdziesiątki. Dzisiaj trudniejsza wersja, bo muszę sobie sam je załadować na kolana, później podać na górę, zrobić serię i jeszcze odłożyć na stojaki. Jadę! Ale lekkie! Kurczę, ale lekkie. Zbliżam się powoli do oczka. Jeszcze idę na stojak. O kurczę, ale lekkie.